No, można oczywiście się licytować i pewne rzeczy są połączone, ale bez wątpienia największym sukcesem są gwarancje bezpieczeństwa, a taką podstawową gwarancją bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych jest jednak obecność wojsk amerykańskich. I to Donald Trump dosłownie w pierwszych słowach podczas tej wizyty podjął. Podjął to pewnie świadomy tego, że Tusk z Sikorskim chcieli wciągnąć prezydenta Nawrockiego w pułapkę, mówiąc, masz pan pojechać i załatwić obietnicę, że wojska tu pozostaną, bo inaczej się okazuje, że pan źle uprawiasz politykę.
No właśnie, i to było w takim tonie he, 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 zobaczymy, jak sobie pan prezydent poradzi. Tylko to, czy to nie oznacza, że obecnie rządzący po prostu w ogóle nie wiedzą nic o zamiarach Białego Domu, nie rozumieją polityki Donalda Trumpa?
To, że oni nie rozumieją, to jest dosyć oczywiste, no ale też nie potrafią przewidzieć rozwoju sytuacji, no bo te wściekłe ataki w przeszłości na Donalda Trumpa, obrażanie go, no pewnie wynikały z przekonania, że on nie wygra. I poniżali Trumpa, poniżali jego działania, sądząc, że uzyskają w ten sposób poparcie liberalnej lewicy jakieś dodatkowe, a Trump no i tak przepadnie. No, to okazało się, że Trump wygrał wybory, Nawrocki wygrał wybory, a sondaże i te przewidywania no, dużo nie były warte.